Dzień dobry, przepraszam, kto to jest?
E, to jest Helena Modrzejewska.
Aha, a czy ona jest y, sportowcem?
Nie, nie.
A to kim ona jest?
Ona jest ak- aktorką.
Aha, aktorką.
Tak.
I ona gra w filmach?
E, nie, ona gra w teatru.
W teatrze.
Tak, w teatrze.
Aha, rozumiem. A to dziękuję. A, to, y, y, a, a przepraszam, a mam jeszcze pytanie. A kto to jest? O ten pan.
E, ten pan ma na imię Jacek Majchrowski.
Jacek Majchrowski to też jest aktor?
Nie, ona jest, e, on jest prezydentem Krakowa.
A prezydentem. Aha, i kim on jest jeszcze?
Mhm.
Jest prezydentem i kim on jest? A, dziękuję bardzo za informację. Mogę jeszcze jedno pytanie? A ten pan to kto to jest?
E, ja myślę, że to jest Marek Grechuta.
Tak? To jest Marek. Aha, a, a czy on jest aktorem?
Marek Grechuta? Nie.
Śpiewa.
On śpiewa, tak.
A
Mhm. Śpiewa piosenki.
piosenki, a jakie piosenki?
E,
Historyczne?
po, poeta.
Poetyckie.
Poetyckie.
O, fajnie. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia, dziękuję.